Siema, siema, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek z Euro Truck 2. Jak widzicie, stoję sobie na parkingu, przed chwilą zatankowałem samochodzik, nawet go nie gasiłem. I będziemy sobie lecieć dalej. Mam jakieś 1400 do Francji. Jadę dokładnie do Le Mans, czy Le Mans, nie wiem, Le Mans, tak chyba, że to się czyta. I tak, ja sobie powoli stąd będę wyjeżdżał. Ogólnie odcinek nie będzie jakoś długi. Tam powiedzmy jakieś 10-15 minut, bo za bardzo czasu dzisiaj nie mam. Prawdopodobnie o 17 też będę z domu wychodził, a chciałbym jeszcze ten odcinek wrenderować oraz wrzucić na kanał. Czemu stoisz, gościu? No ruszaj się, ruszaj się, ty się rusz. Ty z Skodą też się rusz. I teraz ja wyjeżdżam, bo tu nic nie jedzie. I tak, wyjeżdżamy sobie na autostradę i będziemy sobie powoli lecieć. Ogólnie rzecz biorąc, ostatnio na YouTubach nie było ani streamków, ani odcinków, więc teraz to trzeba jakoś oczywiście nadrobić, więc muszę się wziąć w końcu za robotę i ponagrywać odcinki z ETS-a, z OMSI dwójeczki, z innych gier i będę je wrzucał systematycznie na kanał. Jak to się mówi, teraz w końcu będzie trochę więcej czasu, tylko jak kto ma wakacje, ten ma, no. I tak. Na pewno w lipcu trochę podgonię z całym kanałem, czyli będzie się pojawiać o wiele więcej odcinków i tak dalej, mam taką nadzieję. Dobra, ja sobie teraz pozwolę zmienić pas ruchu i tak, i lecimy dalej. Na Francję mam nadzieję, że dzisiaj sobie swobodnie dojadę po tym, jak wrócę do domu, czy coś w tym stylu, mam taką nadzieję. No i dobra. Teraz kierunek Nürnberg, jedziemy na... No, gdzieś tam jedziemy. Przejechaliśmy przed chwilą, przejechałem całe Czechy, prawie całe, bo teraz dojeżdżamy do Pragi. Dobra, zwolnimy sobie i będziemy sobie swobodnie tutaj, kuźwa, autozapis. Powolutku sobie pojedziemy. I tak, ogólnie chciałbym podziękować wszystkim osobom, które złożyły mi życzenia urodzinowe pod filmem, co się ostatnio pojawił na YouTubach, ponieważ grałem sobie tak na TeamSpeaku i tu przyjaciele z firmy zapuścili 100 lat, 100 lat, więc sobie nagrałem to, bo tak w sumie miałem włączone nagrywanie, sobie wyciąłem to z tego materiału i tak dalej. No, jak ktoś <laughs> to ostatnio właśnie wyskoczyła mi 20 na karku, więc jestem znowu starszy, jestem stary byk, jak oni to mówią. Ogólnie chciałem też pozdrowić całą firmę Mikowski Transpedycja oraz widzów, którzy mnie oglądają i tak dalej. I jeszcze chciałem powiedzieć, że kolejna Robimy taką samą zasadę jak w poprzednim odcinku z ETS-a. 100 łapeczek w górę i nagram kolejny. Ostatnio właśnie ta zasada trochę się nie sprawdziła, bo wybiło ponad 120 lajków z tego co wiem, ale ja nie miałem czasu do nagrywania odcinka i niestety nie nagrałem, no ale dzisiaj w końcu jest sobota, więc można przysiedzieć przed komputerem i tam ponagrywać odcineczki sobie. I tak, może niektórzy zauważyliście, ale mam free trucka. Już w końcu jest, więc o wiele lepsza jazda, powiem wam szczerze. Ogólnie jeszcze za bardzo się do niego nie przyzwyczaiłem i trochę tam niekiedy się gubię, na przykład jak sobie jadę, patrzę się w telefon, to tam no trochę krzywo wtedy się jedzie, ale to jest kwestia czasu, przyzwyczaję się i będzie naprawdę fajnie. Jeszcze chyba za bardzo go nie mam dobrze ustawione, albo źle siedzę na fotelu, bo niekiedy jak się na krześle się przesunie się w lewo, to zaś ta kamera jest w innym miejscu, jak się w prawo, to jest w innym, ale to zależy też od ustawień tego free trucka. Ja go ustawiałem według tego poradnika, który był wrzucony na płytce i powiem wam szczerze, że gdy pierwszy raz sobie odpaliłem ETS-ka i tak zacząłem grać, to powiem wam szczerze, że przez najbliższe 5 godzin mi się w ogóle z ETS-a nie chciało wychodzić, bo free trucka mam od poniedziałku, więc już prawie tydzień i naprawdę jest zarąbiście, powiem wam szczerze, że się jeździ. Takie o wiele lepiej niż miałem tą kamerę, czyli gdy kamerę obracałem albo na myszce, albo na skrótach klawiszowych. A powiem wam szczerze, że teraz jest o wiele lepsza bajka, jak to się mówi. Jazda jest o wiele lepsza. Ogólnie teraz tak się gra, to się gra, no. Jest po prostu super, jak to się chciałem to powiedzieć, o tak. Za bardzo też jestem niewyspany, ponieważ poszedłem spać o 4, bo bawiłem się w zmotku i tak trochę <laughs> czas mi minął. Obudziłem się prawdopodobnie, tak, obudziłem się o 11 i teraz tak sobie pykam na komputerze, gram sobie, już sobie dzisiaj zrobiłem jedną traskę do Katowic, wróciłem i z Katowic od razu wyjechałem. Dziękuję kochanemu spedytorowi. No ale szóstka z przodu jest, no. To się liczy, więc można sobie śmiało pojeździć. Dobra. Sobie zwolnimy, bo teraz na autostradę sobie wyjeżdżamy, tutaj nic nie jedzie, więc ja sobie też zmienię pas ruchu. Mam nadzieję, że ten gościu teraz nie będzie zmieniać pasa z tym manikiem. I tak, co jeszcze chciałem powiedzieć, to na maniku za niedługo będzie 1 000 000 kilometrów, ponieważ manikiem już prawie zrobiłem 100 tysięcy, aktualnie na manie mam 990 123 kilometry, więc naprawdę dobry wynik. Po tym manem już chyba jeżdżę od paru miesięcy, chyba z dwa, albo z półtora, nie pamiętam. Ale o maniku na razie złego słowa nie mogę powiedzieć. Ostatnio, jak widzicie, dołożyłem sobie naklejkę ze swoim imieniem na szybę.
Naprawdę ta naklejka mi się podoba. No, jest tak ogólnie lepiej teraz. I tutaj mam też naklejki po bokach Polish Trucker Myjkowski. I właśnie o tym mówiłem, jeżeli się popatrzymy gdzieś w górę i tak dalej, to wtedy jedziemy krzywo. No, ale to jest kwestia czasu, a się do tego free trucka przyzwyczaję i powiem wam szczerze, że potem będzie już znakomita jazda. Jazda na maksa, jak to się mówi. Zobaczymy, ile mam do celu. Jeszcze mam do celu 1300, ale ogólnie nie będę robił całej tej trasy na tym odcinku, bo nie widzę sensu, bo w ponad godzinę bym musiał tak gadać, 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 ale nie, nie. Raczej nie. Oczywiście wiadomo, to jest odcinek, ale na streamach to całe traski przejeżdżamy. Jak są jakieś takie po 1000 i tak dalej, to śmiało można wtedy jechać. No ale tak, to wiadomo, nie ma co. Najwyżej, którą mamy godzinę, popatrzę się w telefonik. O kurde, myszką sobie długłem, ale to już tak mi nie działa, bo myszka teraz mi służy tylko do obsługi w menu i tak dalej. Dobra, ja sobie ją poprawię. Mamy godzinę 14:36. To w sumie, żeby przed 17 wrzucić ten odcinek, to jeszcze bym musiał trochę pojechać, bo nie wiem ogólnie, o której go zacząłem, więc ten odcinek, mówię wam szczerze, że nie będzie jakiś bardzo, bardzo długi, no. Chciałem tylko z wami chwilę pogadać tutaj, porozmawiać i tak dalej, no. Jak to się mówi, pies godzinami nie sra i też ja za bardzo tego czasu nie mam teraz. Na pewno będę miał czas pod wieczór, ale to jeszcze się zobaczy. Bo jak to się też chciałem powiedzieć, no nie zawsze człowiek po całych dniach siedzi w domu, też ma życie prywatne i tak dalej, więc trzeba trochę wyjść z tego domu, tam się przewietrzyć, dotlenić mózg i tak dalej, bo myślę szczerze, że w domu już teraz siedzieć też nie chcę i... Dobra. Ogólnie powiem wam tak, że słyszałem od szefa, że podobno dostanę nowe auto, jak zrobię 100 tysięcy, albo i nie. Bo u nas w firmie przysługuje takie coś, w regulaminie pisze, że jeżeli kierowca dany zrobi 100 tysięcy danym autem, to ma prawo zmienić samochód na inny. Ale albo szybciej, ale to tylko z inicjatywy szefa. No wiadomo, szef tam też mówi, żeby tym autem też trochę dłużej pojeździć niż te 100 tysięcy, wiadomo. Bo nie ma sensu kupować na tyle aut, żeby potem niektóre stały wolne. A tak lepiej mieć wszystkie auta zajęte i to jest właśnie taki też plus. Dobra, jak widzicie, pogoda nam się trochę popsuła. Też szyk się rozpadał, ale mówi się trudno. Tutaj widzę, że jedzie osobówka, ale ja sobie zmienię pasy ruchu, bo będę wyprzedzał tą Scanię, tak myślałem, że to Iveco, ale to Scania jednak.
Pozwoliłem sobie też wziąć chmurkę. Mam nadzieję, że tego nie było słychać tutaj na nagraniu, ale jak będzie słychać, to się mówi trudno. Dobra, teraz wracamy na swój pas i będziemy sobie jechać swobodnie, powolutku i tak dalej. Nie ma się co śpieszyć, i tak jadę 90, więc sensu szybszej jazdy nie widzę, ponieważ tutaj te systemy piku piku, czasami pika i tak dalej, więc trzeba tutaj jeździć przepisowo. No właśnie. Mam natankować na razie i tak nie muszę, bo w sumie tu bym zjechał, ale nie tankuję, bo mam prawie 3/4 baku, więc nie widzę sensu tankować samochodu. No a teraz jak widzicie, wyjeżdżamy powoli z Czech, wjeżdżamy do Niemiec. Nocka nam się chyba będzie szykować w trasie, bo mamy godzinę 20:30, więc raczej będzie nocka w trasie. Bo pauzę wykręciłem, więc teraz śmiało mogę sobie jechać. Dobra, ja sobie tu pozwolę sobie zwolnić lekko, bo nie wiem. Truck part przed nami. Jakaś Scania, ta? Malowanie Scanii na pewno wyprzedzimy. Tak, wiedziałem, malowanie Scanii. A Mercedes jedzie z naczepką, no nawet takie trochę śmieszne. <laughs> I wjechaliśmy do wroga, jesteśmy już u Niemca, więc teraz fajna droga będzie, bo cały czas prawie autostrada i tak dalej, więc szybko to zleci, mam taką nadzieję. Nie wiem, czy tą trasę będę jakoś robić całą. No dzisiaj, jak to się mówi, zdążę, ale kiedy, to nie wiem. No, na manie zostało nam jeszcze prawie 10, około 10 tysięcy do przeglądu, no. No nawet, nawet. Na pewno jutro albo w poniedziałek, jak będę miał czas, to samochód będzie już oddany na serwis, tam Wiesiu zajmie się samochodem, naprawi tam, wymieni płyny i tak dalej, hamulce wymieni tarcze i no Wiesiu tu zrobi generalny <laughs> remont tego samochodu. Tam będzie się bawił w warsztacie, zrobi go na bóstwo i znowu będzie mógł wyjechać na drogi. Oczywiście my nie jeździmy jakimiś zdewaciałymi samochodami, w których amortyzatory trzeszczą, nie mają hamulców i tak dalej, ale my to nie dziady, my to jesteśmy wielki, wielki, wielki dziad trans, jak to się mówi. Dziad przez duży G. <laughs> Dobra. Jedziemy sobie dalej, ja sobie jeszcze spoglądnę na zegarek, bo nie wiem dokładnie, która jest godzina, tak jak mówiłem na początku odcinka, że niestety ten odcinek nie będzie długi, jest 40 po to jeszcze możemy przez 5 minut tak z wami sobie pogadać, albo sobie znajdę teraz najbliższy parking i też sobie stanę i zakończę ten odcinek, bo tak jak mówię, chciałbym jeszcze ten odcinek wyrenderować i go umieścić na YouTubach. Może potem jeszcze coś z OMSI bym nagrał, ale nie wiem, czy dzisiaj, na pewno jutro, ale pożyjemy, zobaczymy, no ja też Tego czasu już nie mam tak dużo jak kiedyś, bo wiadomo, mieć 20 lat na karku. Rozumiem, gdybym miał te 15, 14, 16 lat, to bym mógł sobie pozwolić na granie po nocach, codziennie, przez wakacje, grać i grać i grać. Ale wiadomo, też ma się kolegów, przyjaciół i tak dalej, to w sumie 16-latek to wątpię, żeby tak siedział przed kompem. No są tacy ludzie, co siedzą przed kompem cały czas, tam w CS-ki grają i tak dalej, komputer całym życiem, ale to nie dla mnie, bo u mnie komputer nie jest całym życiem, no. Mam też życie prywatne, no. Jeszcze autozapisik mi się pojawił i jedziemy dalej. W sumie dobrze, że tutaj się gra zapisała, więc jakby jakiś był problem, żeby gra wywalić coś, to nie będę miał jakiejś wielkiej straty, bo ostatnio coś mi komputer też bączki strzela, bo muszę albo formata zrobić, albo go w końcu wyczyścić, bo ma tyle kurzu w sobie, że ja pierdykam. Ale mi się zdaje, że to wina tego, że dawno formata nie miałem robionego, bo od początku, gdy mam ten komputer, to ani razu jeszcze formata nie zrobiłem. Aby się mały formacik przydał. Pozgrywam sobie wszystko na pendrive i tak dalej i zrobię formata, no. Albo wrzucę wszystko na dysk D, bo też zrobię formata, bo na dysku D mam jakieś tam pierdółki, a na dysku C, czyli na SSD mam Windowsa i dwie gry ETS-a i ATS-a, a resztę gier na dysku D. To w sumie o gry się nie ma co martwić, ale gry w sumie zawsze można zainstalować ponownie, jak to się mówi. A też przy tym dużo roboty nie ma. Ogólnie ile mamy stopni na dworze? Czemu ja sobie to włączyłem? Dobra, źle klikłem. Muszę sobie wyłączyć. Stopni na dworze mamy, no kurde, no nie widzę. 18, no to trochę się chłodniej zrobiło niż było. Ja sobie jeszcze zapalę burdelówkę. Dobra, burdelówka zapalona. I jedziemy dalej. Tutaj nic, mam nadzieję, że nic nie jedzie, nic nie jedzie, więc sobie zmienimy znowu pas ruchu, bo środkowym nie miałem zamiaru jechać. No i tak. Jeszcze 2 minutki, może znajdę jakiś parking, bo wiadomo, w tym odcinek mi się powinien wyrenderować do 17, zależy ile on trwa, bo straciłem lekko rachubę czasu. Dobrze. A mam tu w ogóle jakiś parking, zobaczę sobie na mapie. To nie, tutaj nie, tutaj. W sumie bym mógł tu zjechać do tego miasta. A tak, to zjadę sobie do tego miasta, tutaj gdzieś stanę na hotelu, więc sobie ustawię o GPS-a, zjedziemy sobie do miasta i tak będzie według mnie najlepiej. W mieście sobie wykręcę tą pauzę, zacznę tam odcinek renderować i tak dalej. Będzie naprawdę fajnie, no. A zresztą tego miasta jeszcze nigdy nie miałem odkrytego, więc śmiało mogę do niego wjechać i go odkryć. Bo widziałem, że tam są chyba dwie stacje, hotel i coś jeszcze, to tam właśnie sobie stanę i tam sobie zapauzuję.
Kurde, ale trochę głupio, że pogoda się popsuła i teraz będzie deszcz padać cały czas, no. Jednym słowem lipa, ale <laughs> przynajmniej auto się umyje, bo na bazie nie zdążyłem umyć samochodu, bo od razu wyjechałem w trasę. Ale to jest taka krótka trasa, bo w sumie zjadę do Francji. W tam Francji sobie będę weekendówkę kręcić, tak jakoś to wyszło niestety. Gdzie się przejdę nad morze, coś w tym stylu, zależy gdzie tam sobie zdążę dojechać. Ale we Francji już trochę pozwiedzamy przez ten weekend, w poniedziałek sobie wruszę albo nie wiem. To zależy też od spedytora, bo mam na tyle czasu, żeby jechać, no. Jeszcze nie przekroczyłem czasu dwutygodniowego, więc mogę jechać, bo dopiero w trasę wyruszyłem bodajże w piątek, tak. Wczoraj wyruszyłem w trasę, miałem krótki tam strzał do Katowic i teraz właśnie z Katowic na Francję, więc... A też stałem w sumie od wtorku bodajże stałem. Gdzie ja to stałem od wtorku? Zaraz sobie przypomnę. Od wtorku? Gdzie ja stałem w ten wtorek? A tak, też we Francji, w Pału. Stałem wtedy. Od wtorku stałem i wyruszyłem w piątek, czyli wczoraj. No to w sumie jest gites. Bo tam też nie mieliśmy zlecenia na Polskę. Jakoś tam spedytor się ociągał i dlatego stałem przez ten wtorek, środę, czwartek i piątek. Pół piątku stałem i wyruszyłem wieczorem dopiero. Rano dzisiaj byłem w Katowicach. Dobra, hotel. Ile? Pięciogwiazdkowy hotel? Zobaczymy, gdzie tu możemy stanąć. Tu mogę. Stanę sobie na środku prawie. Co mi tam? Dobra. Włączymy sobie burdelówkę. No i to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, że ten odcinek na pewno był denny i tak dalej, ale ja też za bardzo niewyspany jestem i tak dalej. Jeszcze kawkę muszę sobie zrobić jedną. I wtedy ta kawka postawi mnie na nogi i będę taki super fit i tak dalej. Dobra. <laughs> Jeżeli ci się ten odcinek spodobał, to oczywiście możesz zostawić łapkę w górę oraz komentarz i autosaving. Pamiętajcie, 100 łapeczek w górę i nowy odcinek na kanale się pojawi. Teraz już nie będzie tak jak poprzednio, czyli będzie 120 lajków i odcinku nie ma. Rafał, gdzie odcinek? Rafał, nie, a tu nie ma. Ale nie, tym razem nagram odcinek na zapas i go wrzucę i będzie super, jak wybije 100 lajków pod tym. A więc ja się z wami żegnam. Jeżeli ci się ten odcinek spodobał, to oczywiście możesz zostawić łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję.
I pamiętaj, zapraszam cię do oglądania kolejnych moich odcinków na moim kanale, na OMSI 2, na ETS i tak dalej. A więc ja się z wami żegnam, więc na razie i życzę wam wszystkim szerokości i przyczepności. Piąteczka dla was.